Witajcie. Mam na imię Agnieszka, jestem trenerem personalnym od ponad pięciu lat. W tym krótkim nagraniu chciałabym się podzielić z Wami moimi wrażeniami na temat współpracy z Markiem w programie Fit Marketer. Zacznę od tego, dlaczego w ogóle się zgłosiłam. Przede wszystkim, po pierwsze, chciałam uzupełnić luki w moim kalendarzu. Po drugie, chciałam zwiększyć stawki za moje usługi, a nie wiedziałam, jak mam to zrobić, żeby to zaczęło u mnie po prostu działać. Już podczas pierwszej rozmowy telefonicznej z Markiem wiedziałam, że jest on właściwą osobą, z którą chcę pracować. Przede wszystkim dlatego, że jego indywidua- podejście do mnie było bardzo indywidualne. Podczas tej rozmowy zadawał mnóstwo przeróżnych, szczegółowych pytań, aby poznać szerszy kontekst mojej sytuacji, zrozumieć mój problem, ale też poznać cel, do którego dążę. Wcześniej sprzedawałam treningi personalne za osiemdziesiąt złotych. Kiedy już zaczęłam współpracować z Markiem, ta stawka zmieniła się i wynosiła już dwieście złotych. Zaczęłam sprzedawać pakiety w kwocie siedmiu tysięcy złotych. W konsekwencji doprowadziło to do tego, że w ciągu pierwszych trzech tygodni współpracy pozyskałam nowych klientów na kwotę powyżej dwudziestu pięciu tysięcy. Było to coś niesłychanego. Więc co by było, gdybym nie zdecydowała się na współpracę z Markiem? No cóż, nie zmieniłoby się kompletnie nic. Nadal zastanawiałabym się, co zrobić, aby pozyskać nowych klientów i na pewno nie odważyłabym się na to, aby zwiększyć stawki za swoje treningi. Fit Marketer i współpraca z Markiem to są konkretne narzędzia, które możemy wdrożyć do swoich działań od zaraz. To są jasne instrukcje, to jest prowadzenie krok po kroku, nie ma możliwości się zgubić. To jest prosta droga do celu. Ale Fit Marketer i praca z Markiem to również zmiana sposobu myślenia, zmiana mentalna, wyjście ze swojej strefy komfortu i odwaga, aby zacząć działać. Nie bać się zmian, bo zmiana, to zrozumiałam w tym programie, że zmiana jest konieczna, jeżeli chcemy się rozwijać, jeżeli chcemy osiągnąć sukces. Fit Marketer to również cotygodniowe konsultacje grupowe, gdzie wraz z innymi trenerami mamy możliwość wymieniać się własnymi doświadczeniami. Możemy wyciągać wnioski z naszych różnych działań, dzięki czemu uczymy się, rozwijamy i wdrażamy coraz to lepsze rozwiązania w naszej codziennej pracy. To też czas na dzielenie się naszymi sukcesami, a jest ich zawsze mnóstwo, ponieważ praca z Markiem daje narzędzia, które są po prostu skuteczne i przybliżają nas każdego dnia do swojego celu. Więc jeśli Ty, trenerze, oglądasz teraz ten materiał i borykasz się z takimi samymi problemami być może jak ja, masz pusty kalendarz, nie wiesz, jak zwiększyć stawki za swoje usługi, a być może nie wiesz, jak stworzyć właściwą reklamę, aby dotrzeć do odpowiedniej grupy docelowej, to Marek jest zdecydowanie najlepszą osobą, z którą możesz teraz rozpocząć współpracę. Poprowadzi Cię krok po kroku, dosłownie trzymając Cię za rękę i pokaże, jak to zrobić, abyś Ty mógł odnieść sukces w swojej pracy. Polecam.